O, mam coś małego. To będzie chyba japonka. Myślałem, że koluchy. Co tym razem to? Czerwone płetwy ma. Karp. Mogę się mylić, poprawicie mnie. Ale zobaczcie, w jak błyskawicznym tempie napływa woda z wód gruntowych, nie? No dobra, czekamy, aż to już się wypompuje i wtedy zobaczymy, czy coś tam jest. Patrzcie, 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 patrzcie. Widzę tutaj drugi rok przetrwał, kolorowy jest. Jest kolorowy. O, tam jakiś garb jest jakiś pierwszy konkret, ale nie wiem, co to jest. To jest ten Japon, co ostatnio złapałem i powiem wam, że te duże wszystkie poszły, jak był stan wody wysoki. To było 20 cm, tam dalej są krzaki, one pewnie poszły i nie ma praktycznie ryb. No jeszcze ściągam, nadzieja, że coś tu zakopane jest w tym. To wpuściłem, kurde. Wow! Jest lin! Zobaczcie, jak woda napływa. Nie ma więcej ryb, a jest, stoi, jest, jeszcze stoi przy tym gołąb. Wyłączam pompy i za godzinkę zobaczycie, ile już wody będzie. A rybki sobie tam pływają w kastrze takiej, chyba 70 litrów. I to są małe. Pływają, kurde. Japonki. Zobaczcie. Na 100% japonka się tutaj rozmnożyła.